2. 30 stopni w prawo. Tyś widział 30 stopni kiedyś, gościu? Kurwa!
Ło! O kurde!
Ja przeszedł. Ty ciemno.
Hopie, wyrosłeś z ziemi. Weź, podskocz.
Skoczyłem.
Czemu? No jesteś u mnie w kolanach, jesteś w ziemi, ty. What the fuck?
Z tym asfaltowym, kurde, żmijem.
Asfaltowy żmij.
Asfaltowy żmij. Działa?
O, działasz. Już nie jesteś w tym.
Ej, auto podskakuje, nie podoba mi się to. I czemu
No bo się musi ci się załadować wszystko.
wschód słońca?
No bo całą noc żeś, kurde, dołączał do tego. Dobra, idziemy stąd. Tu chyba nic nie było, nie? Stuningowaliśmy naszą furę. Ładna jest.
Iść ciągle w stronę słońca.
Co?
W stronę słońca. Aż po horyzontu kres.
Czemu się znowu w połowie w piasku skopałeś?
Mówiłem ci, jestem żmijem.
Aha, okej. To ja jadę.
Tylko jestem żmijem z ręką teraz. Patrz, zbadywuję teren.
To ja...
No czekaj, bo okularów szukam.
Nara. Nie, ze żmijem nie jeżdżę, weź.
No, gościu, no weź mnie na wycieczkę. Ej, czy co się z tą drogą stało? Ej, ty widzisz tą drogę?
No jest droga, no normalna.
Czy, co ona się taka podwyższona zrobiła, ty?
Nie no, normalna jest. Ty chodzisz w ogóle w ziemi tak dziwnie. Znowu, kurde, ten. Trzeba stąd jechać, bo ty masz inny ten.
Czekaj, bo żmijem jestem, chcę wsiąść.
Ty, pa, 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 patrzysz na naszą maskę? Widzisz naszą maskę?
Nie widzę, bo jestem żmijem.
A. A jak cię zgubię? A. No dobra, no w razie czego mamy dodatkowe miejsce, tak?
Ej, to taka zasadzka będzie, bo gość będzie chciał ukraść. I
Gdzie jesteś? <laughs> Został żmij tam. Chodź tu, żmij.
Przejechałeś mnie, gościu. Ej, czuję się jak w spor, nie? <laughs> Że wpieprzę jakąś inną tą, jak to się mówi.
Kurde, nie widzę teraz. Nie mam tylnego tego. Tylnej szyby teraz. O.
Jakąś inną istotę muszę zjeść, żeby się to wyrosnąć. Ej, i daj się ugryźć, bo ja kolekcjonuję DNA.
Sam się, kurde. Sam się ugryź. Weź spadaj w ogóle ode mnie, ty.
O, czekaj, bo już normalnie chodzę. Naprawiłem, widziałeś? Wystarczyło być żmijem. I podoba mi się ta maska, nie?
A powiedzieć ci coś? Mogłeś nie być żmijem i byś był naprawiony.
Mama mówiła, że mogę być kim chcę w życiu.
To dobrze. A pa, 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 widzisz naszą maskę?
No.
Pa.
<laughs> To już pokazuje gościom z przodu, że my się zatrzymujemy, nie?
<laughs> Haha. Pa, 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 pa. Muchoszczelny ten mamy. Pa, nie będzie nam na szybę leciało teraz.
Ale będzie się odbijać, bo to idzie pęd powietrza, nie? Tego. Stamtąd tu i na tej wysokości, uwzględniając prędkość słońca i ciążenie, grawitację w sensie, to wpada mucha, odbija się tu i wpada do silnika i wyleci filtr i się wtedy zapcha i nie pojedziemy dalej. Dlatego to musi być zamknięte. Tego.
No dobra, niech ci będzie.
No ja bym nie ryzykował, to już wolę mieć muchy na szybie niż kurde zapchane tam coś.
No mi tam bardziej na szybie zależy niż kurde na silniku, ale...
Ja laptopa otwieram.
O!
Uff.
Co było? Gdzie jest nasza maska przednia z tyłu?
Jedzie, nie, tam nic, tam przeciąg się zrobił chwilę, bo ten.
Jesteś pewien?
Bo <laughs> musimy zawrócić, nie mogę kłamać. Kurwa! Tam wyleciało wszystko.
Gdzie to jest?
Tam.
A maska gdzie poleciała?
Maska jest, zamknąłem.
A! Kurde, co za gościu. Olej by pogubił. Wodę naszą by zgubił. O kiełbasę byś zgubił, a ja akurat głodny jestem.
Taką, no, masz taką piaskową trochę, chrupiącą.
No, w panierce. Się jeszcze przy okazji napiję. O, widzisz?
Ty, ło, co to było? Co się dzieje? Ej, co się dzieje?
Co się dzieje? No co się dzieje?
No pode...
Nie.
Auto!
Co?
<laughs> Wszystko wylatuje u mnie.
Co? <laughs> Co brałeś?
No.
Weź się podziel.
Co się dzieje? Mamo!
No i słuchajcie, ja muszę z takim gościem grać, nie?
Ej, no naprawdę wszystko lata u mnie, no kurde, chodź, kurde.
Hop. Hop, hop.
No nie, no ja nie mam nagrywania, nie pokażę ci tego.
No hop. Chłop sobie biega, krzyczy, że mu się coś dzieje w ogóle.
O, naprawiło się.
Ja nie wiem.
Ej, ale dobra, wszystko jest na miejscu, jest git.
Z kim ja pracuję? Weź tam do tyłu rzuć ten karnister jeszcze. Z tylnego siedzenia.
Który?
Z tylnego siedzenia do tyłu rzuć. Ty gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Kurwa, dotknąłem tylko tej klapy.
Ja to chyba widziałem, ale nie jestem pewien. Gdzie ty jesteś?
Zginąłem, moje ciało gdzieś poleciało. Ej, ja i teraz cię nie znajdę, stary.
Jak nie? O, widzę cię chyba, albo nie? To kaktus.
Gdzie ty jesteś?
Na drodze.
Nie ma drogi u mnie.
Ja nie wiem, gdzie ja mam iść.
Ty, no nie mogę. Weź umrzyj może jeszcze raz.
Nie, bo się tu będę respił.
Widziałem chyba w twoją...
Weź, wrzuć ten karnister do tyłu, jedziemy.
<laughs> Widziałem chyba w którą stronę twoje ciało poleciało.
Co mi po tym, jak ja widzę wszędzie pustynię teraz.
Więc może cię znajdę, zobaczymy.
No nie mogę, mnie gdzieś w kosmos wywaliło, stary. Ja jestem w jakiś inny ten. Jak tu chłopy, kurde, koniami jeżdżą, nie?
<laughs> Kurwa, chłop dotknął blachy i poleciał.
<laughs> Przeniosłem się w czasie, nie?
Ja pierdzie nie mogę. I to...
Każdy, kto mówi, że podróżowanie w czasie jest niemożliwe, to się myli, nie?
Słuchaj, nagrać kurde dobry odcinek z tej gry nie jest ciężko, jeżeli chodzi o zrobienie czegoś głupiego, bo ta gra sama robi głupie rzeczy za nas. Ale kurde, zagrać na jednym save'ie dłużej niż kilka odcinków, to to jest wyczyn. No nie wiem, no jeżdżę, ale nie widzę nic. Ja wracam na drogę. Żegnaj! Ło, a mi teraz zaczęło podskakiwać. I dziwnie ciąć. What the fuck się going dzieje?
Ty!
Co jest? Co się stało?
O, odnalazłem to miejsce chyba, gdzie byliśmy.
O!
Do tyłu musisz podjechać, bo widzę auto czerwone na dachu.
O, no to idź wzdłuż drogi. Ja jadę w stronę drogi, więc no. Jak mnie... Teraz mnie... Ty. Dobra, ale wyjechałem z tego zaczarowanego miejsca przeklętego, kurde. Już mnie nie tnie. Jadę w stronę drogi od pustyni, nie?
Ale to tylko potwierdza moje teorii, co mówiłem na początku.
Czyli co?
Że jak nabierzesz odpowiedniej prędkości, to się cofasz w czasie.
No ty w sumie nie tyle, że nabrałeś prędkości, a dotknąłeś zaczarowanej klapy tylko.
Nie no, tak mi pizło, stary, że się rozmazałem w linii czasowej i mnie przeniosło.
Mhm.
Jeszcze ciemno się robi u mnie. Pana! Jedź pan tu!
Gdzie ty jesteś?
Tu koło drogi stoję! Nie mam ręki ani no... Znaczy mam nogi i rękę, ale... Tu! Łapię stopa! Pa, pa, pa!
Nie widzę cię.
Panie!
O! O kurde, autostopowicz!
Prawie mnie zabiłeś, ty!
Panie Ubera, pan ktoś wołał? Zapraszam. O. Siema.
Gościu. <laughs> Cześć, nie się boję tej klapy, które teraz do ty... Przerzuciłeś ten?
<laughs> Ta.
A mówiłem, żeby z tą maską otwartą jechać z przodu, to nie.
Ale to mnie tylna maska wywaliła w kosmos.
No ale ta przednia to pewnie dlatego, że jakaś mucha wleciała i no. I to, wiesz, to...
No to właśnie jakby było otwarte, to by wleciała, a to tak by nie wleciała.
Nie, wleciała od...
Co ty, co robisz? O muszę gada, a tutaj wjeżdża w słupy, co za typ. Dobrze, że pasy miałem zapięte.
Czekaj, bo coś się zepsuło. O, dobra, <laughs> już się odpsuło. Ty, lusterka nie mam.
Ty, czemu my jedziemy w drugą stronę?
No dobra, ale szukam lusterka. Czekaj, bo lusterko zgubiłem. Szukaj lusterka.
Nie ma, to już nie znajdziesz, się przeniosło w czasie teraz.
No ja pierdzielę z tym samochodem.
Ty, a wiesz co to jest podeszwa w piasku?
To.
Schabowy.
Czemu? <laughs> Czemu?
No, podeszwa w piasku, nie?
No.
Schabowy w panierce.
A czemu akurat schabowy, a nie na przykład, nie wiem, mielony?
No jak mielony. Podeszwa jest płaska, nie?
No.
Schabowy też jest płaski.
No.
Ja pierdolę.
No czekaj, bo ja drogę zgubiłem w ogóle.
Suchara nie wyłapał. O, przystanek. <gasps> Sztambiara! Nie! Wojskowy pojazd kosmiczny.
Nie ma nic, jedziemy dalej.
Ja co zrobiłem? Jak w tym filmie. Jak... Czekaj, coś wypadło. Ej, widziałeś, jak ja to zrobiłem? Leciałeś driftem, wysiadłem z samochodu.
No widziałem, widziałem. Znaczy nie widziałem, ale...
Uj.
Ale no.
O kurwa. O, jakaś pani tutaj jest i ze świerszczykami motocyklistów ogląda.
To? Ty, bez kitu.
Dobra, i tak silniku nie ma.
Storm is coming. Szybko, żeby Łaj mnie nie widział. Tutaj do schoweczka. Chyba wpadło do silnika, ale może być. Kurde, mogliby dodać taką śmieszną mechanikę do tej gry. Jak sprzedawanie lepy komuś w tył głowy. I powinna wtedy, Ragdoll powinien tak działać, że twoja postać powinna wtedy tak uderzać na przykład o tą. No, o półkę tutaj przed nami.
Jest akurat najmniej potrzebna <laughs> mechanika w tej grze.
Nie no, fajna by była, czaisz? Jedziesz, patrzę na ciebie, jeb, taki slap. A jeszcze jakby to się bugowało i rzeczywiście byłaby kolizja z samochodem, chłopie, jakie flipy by można było robić wtedy.
Te drzwi mamy otwarte.
To? No bo, o kurde, o słup! Żyję.
Ło, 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 ło.
Ło, co ty robi, riri?
Kurde, na gazetkę popatrzyłem, sorry. Ło!
I tak potem dochodzi do wypadku. Ogląda tu na smartfonie gazetki.
Tu masz, tu pa, wziąłem, widzisz?
Ty, tu pani jest, nie gościu.
No pani, pani.
Ja myślałem, że to gościu był.
Bo dlatego wziąłem. Ale jaki motor w ogóle, hopie.
Ty, o, jaki wydech ma tuningowany.
Co? Poka.
W sensie motor, nie babka.
A, no tak, no to o motor chodzi przecież, no.
<laughs> Tuningowany wydech.
Ale tak się śmieję, że aż się nie słychać.
<laughs> Tuningowany wydech. Czaisz? <laughs> Opis, kurde, na Tinderze czy gdzieś tam. Mam tuningowany wydech.
<laughs> I teraz każdy, kto sobie wyobraża, jak to by mogło wyglądać.
Chromowany albo karbonowany.
Pff, matowy brąz. <laughs>
Dawaj skrótem. Ścinaj, ścinaj, przez pustynię.
Gdzie skrótem?
Bo to jest zakręt głęboki.
Mam...
Jedź prosto w prawo, prosto.
Jak się wywalimy o kamień, to twoja wina.
2, 30 stopni w prawo. Tyś widział 30 stopni kiedyś, gościu? Kurwa!
Ło! <laughs> O kurde!
Jak przeszedł?
Hopie, to jest skill.
Kurwa, jaki drift.
<laughs>
Tokio Drift, kurde.
To jest skill. Tak to się robi.
Ja już spodnie zdejmowałem, bo mówię, jak się mam zestrać, to spodni nie pobrudzę chociaż.
Nie, chyba się zesrałeś, może brązowe takie trochę, ale... Chyba coś tam popuściłeś nogawką, coś mogło pójść.
Nie, nie, to ja tu kontrolowane zwieracze mam.
Kurde, mówił, ścinaj przez pustynię, fajnie będzie.
Ale nie aż tak ścinaj, ci powiedziałem ile stopni, to ty żeś z 30 zrobił 90. U.
O!
O, ty, gruba chata.
No, willa.
Ty, ale wieź to porządnie jak człowiek, a nie, no co ty, no <laughs> musisz panować, musi.
O, pierwsze to opanowane mam.